Tak licznej widowni miejscy radni w Wolbromiu jeszcze na sesji nie mieli. Tłum mieszkańców uczestniczył w burzliwej dyskusji na temat likwidacji i reorganizacji kilku szkół na terenie gminy. Władze miasta próbowały przekonać zgromadzonych, że decyzje dotyczące reorganizacji szkół są podyktowane tylko kwestiami ekonomicznymi.
Też te placówki oświatowe, wszystkie, łącznie z przedszkolami, generują koszty oświaty w planie finansowym na rok 2011 26 699 526 zł. Może warta podkreślenia jest to, że subwencja oświatowa na rok 2011 to jest 13 510 548 zł. Wynika to bezwzględnie z niżu demograficznego, który, tak jak właściwie wszystkie gminy dotknął również gminę Wolbrom. W roku 2002 łączne wydatki oświatowe nie przekraczały kwoty 10 milionów złotych. Dokładnie wynosiły wydatki na szkoły podstawowe i gimnazja 10 522 115 złotych. Przy czym ówczesna subwencja oświatowa, czyli dotacja do realizowanych przez nas zadań oświatowych wynosiła 9 640 931 zł. Gimnazjum numer 1 to szkoła, która, tak jak każda z naszych szkół oświatowych, naszych placówek oświatowych, siłą rzeczy również podlegała bardzo niekorzystnym tendencjom demograficznym. I tak się składa, że w roku 2001 w szkole tej mieliśmy 12 oddziałów, 332 uczniów, natomiast w roku 2010 już tylko 7 oddziałów i 170 uczniów. 39 uczniów, którzy są uczniami obwodowymi gimnazjum numer 1, uczęszcza w tym momencie do gimnazjum numer 3. Ja nie chcę poruszać problemów związanych czy kwestii, które skłaniają tych rodziców do tego, że wybierają szkołę o słabszej bazie oświatowej, że wybierają w tym momencie szkołę, która nie posiada ani stołówki, ani sali gimnastycznej, natomiast z takim zjawiskiem niewątpliwie mamy do czynienia i trudno nam w związku z powyższym to zjawisko zbagatelizować. I jedyną szkołą, która w tym momencie oparła się niżowi demograficznemu, a powiem więcej, wręcz szkołą, w której nastąpił przyrost ilości uczniów, jest gimnazjum numer 3.
W szkołach zbierano podpisy rodziców wspierające protest przeciwko likwidacji szkół. Listy przedstawiono radnym. W gimnazjum nr 1 i 2 łącznie przeciw likwidacji opowiedziało się ponad 2200 osób.
My nie jesteśmy kategorycznie za szukaniem oszczędności w oświacie, reorganizacją oświaty.
Jesteśmy, tylko nie takimi metodami, nie w tak krótkim czasie i nie tylko jeżeli chodzi o oświatę. To dajmy sobie wzajemnie czas. Dajcie czas dzieciom, dajcie czas nauczycielom, którzy w pewnej grupie stracą pracę i będą musieli gdzieś jej poszukać, tylko w krótkim czasie będą mieli o wiele trudniej. Żebyśmy się nie bawili w różne przepychanki w internecie, przepychanki w prasie, czy to będzie taka, czy inna.
Do uczniowskich statystyk odnieśli się też niektórzy radni, nie zgadzający się z oświatowymi planami władz miasta.
Gimnazjum nr 1 w roku 2012-13 wzrośnie ilość dzieci do 191, 13-14 na 221, więc niewiele to ustępuje istniejącemu już gimnazjum. Może od razu, jak jestem przy głosie, to powiem, że gimnazjum numer 2 pod Lasem w roku 2012-14 ilość dzieci będzie 98, a 2014-15 114. Nie mówiąc już o tym, że nie da nam to oszczędności, likwidując nam szkoły i problemy, dlatego że w budżecie, w planie wydatków, paragraf 75023 mamy wprowadzoną kwotę, ile kosztuje urząd. Nie przypominam tej kwoty tak, żeby nie... Ile jest przeznaczone na to, żeby...
Przypomnę.
No to przypomnę, 4 750 000, z tego wynagrodzenia 3 904 000. Są to koszty bezpośrednie, czyli są to koszty.
Rodzice podkreślali również, że w małych miejscowościach szkoła to nie tylko miejsce, gdzie uczą się ich dzieci.
To nie jest tylko szkoła u nas. U nas to jest dom kultury, tam się odbywają wszelkie spotkania mieszkańców, tam jest świetlica w ferie, gdzie dzieci mogą przychodzić, tam jest plac zabaw dla wszystkich dzieci z całej wioski i jeżeli to wszystko zamkniecie, to tylko wystarczy przykleić tablicę koniec świata przed tą naszą wsią, bo już tam kompletnie nic więcej nie będzie się działo. I jeszcze tylko jedno chciałabym powiedzieć, bo nie chcę już przedłużać i w ogóle po prostu to jest, widzę, że co niektórzy i tak patrzą w sufit lub głupio się uśmiechają na to wszystko, co my tutaj mówimy. Jest taka specyficzna sprawa u nas. 4 lata temu, gdy groziło zamknięcie naszej szkoły, uratowana została w końcu, zostało nadane jej imię. Imię, które dla każdego mieszkańca w naszej wsi znaczy bardzo dużo.
Przypuszczam, że może niektórzy z radnych nawet nie wiedzą, z czym ono się kojarzy, jaka tam się odegrała tragedia i że każda rodzina straciła tam bliską osobę. Została wieś wdów i sierot. Ja jestem między innymi, jestem wnuczką człowieka, który wtedy tam zginął. I ta szkoła nosi takie imię, pamięci ofiar sierpnia. Proszę Państwa, 4 lata temu ostatnia wdowa, która żyła, przecinała wstęgę podczas nadania tego imienia i stała przy tej tablicy. Ta pani nadal żyje jeszcze, ta ostatnia wdowa po tych zamordowanych w czasie pacyfikacji. I jestem ciekawa, czy chcielibyście oglądać może teraz widok tego typu, że tą panią przyprowadzimy pod szkołę, damy jej klucze, żeby ona zamknęła tą szkołę, a tą tablicę wręczymy jej, żeby zabrała sobie na pamiątkę. I na pewno jej będzie bardzo miło z tego powodu. Naprawdę, drodzy radni, szkoła wiejska to nie jest to, co się wydaje wam, że to jest jakieś tam tylko pieniądze ładowane w błoto i wyrzucane nie wiadomo gdzie. Więcej pieniędzy w błoto wyrzucono przed kampanią wyborczą, bo doskonale wszyscy słyszeliście.
Do wszystkich wypowiedzi odniósł się burmistrz Jan Łaksa.
Zauważcie Państwo, że pierwsza propozycja była zupełnie bardziej radykalna. Jeżeli chodzi o wsie Poręba Górna i Poręba Dzierżna, reorganizacja miała polegać na likwidacji tych szkół. Po wysłuchaniu Waszych argumentów co do trudności, jeżeli chodzi o warunki atmosferyczne, o przewóz tych małych dzieci, zmieniliśmy propozycję tak, aby te najmniejsze dzieci pozostały w tych miejscowościach. Dzisiaj na sesji są podejmowane uchwały intencyjne. Natomiast ostateczny kształt uchwał będzie podejmowany dopiero pod koniec marca. My cały czas rozmawiamy, cały czas wsłuchujemy się w wasze głosy. Przecież zdaję sobie sprawę, jak to jest trudny temat i bolesny. Ale ja nie mam odwrotu od tej sytuacji. Ja muszę szukać rozwiązań co do organizacji szkół, bo nie wytrzymamy tego wszyscy. Padniemy jako jednostka organizacyjna, jako gmina i wy jako mieszkańcy gminy przyjdziecie do mnie za 2 lata i powiecie: panie burmistrzu, ta gmina się nie rozwija, tu się nic nie robi. Jeżeli ja nie zreorganizuję, jeżeli nie zrobię nic, jeżeli chodzi o utrzymanie budżetu gminy, to ja przestanę być burmistrzem za rok. I taka jest.
Ostatecznie uchwały intencyjne zostały podjęte. Kolejna odsłona zaostrzającego się sporu z pewnością nastąpi w marcu, kiedy to radni będą głosować nad ostatecznymi uchwałami reorganizującymi gminną oświatę. Decyzję na pewno podjęli już rodzice, dla których najważniejsza jest edukacja ich dzieci.